Po całym tym dniu chodzenia, zwiedzania przyjechaliśmy sobie na mały chillaucik na plażę. Właśnie bierzemy bety. Idziemy znowu wzdłuż tego pięknego kanaliku i dotarliśmy na plażyczkę. Tu sobie spędzimy resztę dnia aż do wieczora.
To pokaż to.
Moje nieopalone stópki, wszyscy się z nich śmieją. Nóżka pięknie strzaskana słoneczkiem,
Ja też mam jednolite.
a stopy jak u Yeti.
Ada, chodź, wody.
No, wchodzę. Uuu. Ojejku.
Mnie stopy nie bolą, mnie już to tak trochę powyżej boli.
Uuu. Tak. Woda jakby jeszcze lodowata.
Jedziesz jak
A wczoraj wydawała się taka ciepła. Bardzo mi się podoba ten brzeg, taka trawka schodząca w jezioro. Jesteśmy już na kempingu. Wróciliśmy sobie. Idę ogarnąć jakieś ognisko. Upieczemy kiełbaski. Widzicie teraz takie czasy, że każdy ma rozpałkę przy sobie. <laughs> Oczywiście nie chciałbym nikogo namawiać do podpalania ogniska w ten sposób. To nie jest żaden poradnik survivalowy. To są tylko nasze nagrania. To są moje ręce, moje ryzyko. Wy tak nie róbcie. Pamiętajcie, te żele są ekstremalnie łatwopalne. To nie jest podpałka do grilla, która rozpala się powoli. Alkohol pali się dość gwałtownie i można sobie naprawdę zrobić krzywdę. Także nie naśladujcie mnie, nie róbcie w ten sposób. A ja tymczasem biorę jeszcze kiełbaskę, która została nam z wczorajszego dnia i idę piec. Co? Kotek przyszedł
A ja na 10 sekund włożyłam do tego.
do ognia.
Mhm.
<laughs> Elegancka, taka pieczysta. Nie ma to jak chrupiący chlebek z ogniska. A po jedzonku obowiązkowa sesja na hamaku. Fajnie, synek? Fajnie. <laughs> Już wróciliśmy sobie do przyczepki. Teraz pora uporać się z kasetą. Jak widzicie, wskaźnik zmienił się na czerwono, więc trzeba opróżnić kasetę na nieczystości. Ale jako że będę robił to pierwszy raz, oszczędzę wam tego widoku. Jak widać po różnicy temperatur, grzejniczek całkiem fajnie się sprawuje. Termostacik trzyma, cały czas utrzymuje temperaturę. Jest przyjemnie ciepły. Tworzy nam, mimo tego, że nasza przyczepa nie ma izolacji termicznej, całkiem przyjemną temperaturę w środku. Także polecam, sprawdza się. Leoś, mówimy dobranoc? Nie mówimy jeszcze? To powiedz ładnie dobranoc i zgaś światło. Co? <laughs> Już nie będziesz gasił. Zrobił się późny wieczór. Wszyscy już w przyczepie. Ja chowam jeszcze kuchenkę do samochodu. Jak widzicie, nie rozkładaliśmy przedsionka, więc całą szpargałkownię mamy w samochodzie.
Cześć, witajcie. Dziś opuszczamy pole kempingowe. Co, syneczku?
Tak.
Zaraz przyjdę.
Pateki.
Patyki? To znajdź patyki, ja zaraz przyjdę.
Tak. A to ty szukasz.
Dobra, ja idę szukać, a ty idź szukaj tam.
Nie, ty, tato, ja tak.
Ach, ja szukam, a ty będziesz nosił.
Tak.
No ładnie, patyki teraz. Widzicie, jaka misja z rana mi się trafiła? A tymczasem robimy kawkę. Justyna szykuje nam śniadanko, a ja biorę się za opróżnienie zbiornika z szarą wodą. Nie chcę czekać, aż będzie pełno. Najwyżej wyniosę sobie jeszcze raz. Pójdę tylko po zakrętkę, żeby mi nie chlupało po drodze. Hejo. O, tu gdzieś miałem zakrętkę. I wkładamy rureczkę z powrotem. I idziemy na śniadanko. Hejo, hejo. Tak, podłączyłem, można już używać. Zjemy sobie na słoneczku, patrząc, jak rośnie zboże. Jak widzicie, można tutaj przyjechać nie tylko z namiotem, czy przyczepą, czy kamperem. Właściciele mają też takie namioty, można je wynająć. Tak samo jurtę, która stoi tam. Tak dla ciekawostki dodam, że namioty i jurta były kupione w firmie, która szyła namioty do Wiedźmina. Tak wygląda taka jurta w środku. Fajnie powiązana tak sznurami. Żadnego łączenia, gwoździ, nic. Wszystko tak jak powinno być.
Tak jak nomadzi powinni mieszkać. Szybko się rozstawić, przekoczować, pomieszkać i przenieść obóz w inne miejsce. Taki prawie karawaning. To pole jest to naprawdę świetna baza wypadowa, jeżeli lubicie wycieczki rowerowe, jeżeli lubicie piesze wycieczki. Położone jest pomiędzy Cedynią, Moryniem a Chojną. Jest tu naprawdę dużo atrakcji, dużo zabytków do zwiedzania. My ledwo liznęliśmy temat. Byliśmy tu tylko 2 dni, także będziemy jeszcze wracać. Jest niedaleko do granicy niemieckiej, także można się spokojnie przetransportować. No teraz nie, bo granice są zamknięte. Ceny nie są wysokie, odsyłam Was do cennika na stronie. Tam będą aktualne ceny. Właściciele są super, polecamy, przyjeżdżajcie bez obaw. Idziemy odłączyć prąd i przyczepka jest offline. Zajechaliśmy jeszcze przed wyjazdem na lody do Morynia. Bardzo dobre mają tutaj lodziki. Przyjechaliśmy też ze względu na to, że jakiś czas temu postanowiliśmy zbierać sobie kubeczki z różnych miejscowości, w których byliśmy. Już mamy całkiem ładną kolekcję, także następne dwa, Moryń i Cedynia, dołączymy do kolekcji. A my już spakowani. Przyczepka przygotowana do jazdy. Jeszcze tylko zamknąć. Ruszamy do domu. Zatrzymaliśmy się na pauzę w takim oto miejscu, na leśnym parkingu przy jeziorze.
Musieliśmy jechać objazdami, droga była trochę dłuższa niż zakładaliśmy, dlatego że na S3 wydarzył się wypadek, ciężarówka przewróciła się i zablokowała wszystkie pasy jezdni. Także dziękujemy bardzo pozytywnemu panu policjantowi z drogówki, który nas pokierował. Też fanowi Niewiadówek, pozdrawiamy. Idziemy trochę odpocząć.
Pozdrawiamy.
Justyna z dziećmi jest na plaży. Ja przyszedłem do przyczepki dograć Wam się jeszcze do tego odcinka. Zapomniałem powiedzieć, ile zapłaciliśmy za kemping. Otóż za 2 dni naszą czwórkę plus samochód plus przyczepa zapłaciliśmy 40 zł, a to za sprawą grupy, do której należymy już od jakiegoś czasu. Grupa nazywa się Free Place for Camping Poland i zrzesza ludzi, którzy chcą udostępnić kawałek swojego trawnika <laughs> dla podróżnika lub podróżników, którzy chcą z tego kawałka trawnika skorzystać. Jedni udostępniają na kilka noclegów, jedni udostępniają tylko na jeden. Czasami ogłasza się warsztat, który pomoże Wam w podróży, lub jak w naszym przypadku pole kempingowe, które pierwszą noc dla członków grupy jakby daje gratis. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Żeby uzyskać dostęp do mapy, powinniście wyszukać grupę na Facebooku lub wejść na stronę privefreenight.com. Jak widzicie, to co mówiłem, kawałek trawnika dla podróżnika. Tu jest motto grupy, co można udostępnić, czym się można podzielić.
I tak jak mówiłem, jest mapka. Ja niestety mam jakiś problem tutaj, może internet jest tu w lesie za słaby, nie mogę się zalogować z telefonu, ale na mapie możecie zobaczyć miejsca, w których ktoś udostępnił miejsce na nocleg. Niektórzy udostępniają miejsca dla przyczep, kamperów, niektórzy dla namiotów. Oczywiście oferuję to w ramach no, bezpłatnie. Ewentualnie może poprosić o zapłatę za media typu prąd, woda. No wiadomo, to normalne, tak? Aby dołączyć do grupy, trzeba odnaleźć grupę na Facebooku, po czym przejść weryfikację i tam dalej zostaniecie poprowadzeni, jak uzyskać dostęp do mapy. Grupa nie jest otwarta, jest zamknięta, także trzeba skontaktować się z administratorem grupy, a dalej Was już wszystko poprowadzą. Jesteśmy już przy aucie, Teo się skąpał cały w wodzie, przed chwilą Justyna go przebrała.
Teo, kąpałeś się?
Jedziemy już do domu.
Tak.
Nie.
<laughs> Nie, jedziemy już do domu, nie mamy daleko. A z Wami się żegnamy.
Nie, tak, nie.
Na razie. Cześć.
Pa!
Banan man.